Bolesne derby Krakowa. Ale broń Boże nie ze względu na wynik lub nawet poziom, a ze względu na to, że był to ostatni mecz tej 14. kolejki, który rozpoczyna nieszczęsną przerwę na reprezentację.
Wesoła, nie radosna,
Chociaż uważam, że w sumie sam poziom dramaturgii tego spotkania mógł być nieco wyższy. Wisła Kraków wygrywa z Cracovią 1-0 po golu w 52 minucie Yeboaha, tym samym podbudowując swoje morale po ostatniej bardzo słabej dyspozycji ligowej, bo chciałbym przypomnieć, że Biała Gwiazda poza tym zwycięstwem w Tychach w Pucharze ostatnio nie wygrała w lidze od 16 października i meczu z Górnikiem Zabrze na wyjeździe. Dziś wygrała, jednak jak w przypadku każdych derbów nie przyszło jej to w łatwy sposób. Tak jak mówiłem, jedynego gola w tym spotkaniu trafił Yaw Yeboah po świetnej akcji Młyńskiego i asystującego Skwarki, który często w tym sezonie nie dawał powodów, by go chwalić, a dziś można go pochwalić, tak jak mówiłem, za asystę, a ostatnio w Tychach w sumie też zagrał całkiem okej. Na wyróżnienie zasługuje również mimo kilku bardzo lekkich błędów w postaci na przykład jednego minięcia się z piłką Biegański, bo wybronił dziś głównie w pierwszej odsłonie kilka naprawdę groźnych uderzeń pasów. Kliment w mojej ocenie zasługuje również za wyróżnienie, jednak głównie za tą drugą odsłonę, bo był w niej zdecydowanie bardziej aktywny oraz zdał się raz sfaulować Jugasowi, wychodząc na prawie czystą pozycję, co równie dobrze mogło się skończyć czerwoną kartką. No i na plus po stronie Wisły oczywiście Sadlok, bo dziś znowu, zresztą tak jak w meczu w Tychach, dowodził defensywą Białej Gwiazdy. A Cracovia najlepiej zagrała dzisiaj w mojej ocenie w pierwszej odsłonie tego spotkania. Dwie groźne główki Piszczka, jeden strzał Rakoczego i goście w tej pierwszej połowie mieli pewną optyczną przewagę, jednak nie przekładała się ona na stwarzanie takich prawdziwie stuprocentowo klarownych sytuacji. A główne próby stwarzania dzisiaj zagrożenia przez zespół Cracovii były po dośrodkowaniach w pole karne. Ponadto zespół Michała Probierza przez dłuższy czas grał dzisiaj bardzo niedokładnie oraz przysypiał w obronie. Sama akcja bramkowa, jak sobie ją prześledzicie od początku, była jakoś, mam wrażenie, zbyt łatwo odpuszczona. Poza tym samo zachowanie Jugasa przy tym faulu na Klimencie było naprawdę mocno nieodpowiedzialne.
nie radosna.
Co ostatecznie sprawia, że derby Krakowa zwycięża Biała Gwiazda, co uważam, że było jej bardzo, ale to bardzo potrzebne w ostatnim czasie. Po tym spotkaniu piłkarze Białej Gwiazdy wskakują na 13. miejsce w tabeli z 17 punktami, czyli zrównując się ze swoim dzisiejszym rywalem. Rywalem w postaci Cracovii, która aktualnie znajduje się na 11. miejscu w klasyfikacji. Tymczasem ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam na Facebooka, Instagrama, kartę społeczność na kanale Tradaj. Zapraszam Was do posiadania dobrego humoru w ten cały tydzień i w sumie przez te 2 tygodnie. I niespodziankowo najprawdopodobniej widzimy się jutro. Także cześć.